Witamy w kolejnym repertuarze i zapraszamy do zapoznania się z naszymi najciekawszymi propozycjami, które przygotowaliśmy dla Państwa na jutro. Już o 5:30 przedstawimy najnowsze notowania z najważniejszych rynków w Polsce. Setki cen kwiatów, warzyw, owoców, mięs i innych produktów polskiego rolnictwa. Notowania TVR są podstawową pozycją przed wyruszeniem na zakupy. Notowania jutro o 5:30 w telewizji TVR. O 9:50 pora na nowość. Prosto z kuchni to program, w którym będziemy przedstawiać Państwu proste przepisy na pyszne dania z tego, co możemy zebrać w naszych ogródkach. Jeżeli chcą Państwo zadziwić swoich znajomych wyszukanym, lecz tanim i prostym w zrobieniu daniem, to zapraszamy do oglądania Prosto z kuchni już jutro o 9:50. Oczywiście w telewizji TVR. O 12:00 zapraszamy na kolejny odcinek programu Hodowca. Poruszymy w nim kwestie związane z hodowlą zwierząt futerkowych. Przejdziemy przez wszystkie etapy takiej hodowli oraz zaprezentujemy, ile zyskuje przemysł modowy na hodowli zwierząt futerkowych. Hodowca. Jutro o 12:00 w telewizji TVR. O 14:35 kolejna nowość. Ptak też człowiek to jedyny w swoim rodzaju program opowiadający o zwyczajach i życiu ptaków. Będziemy mogli bliżej przyjrzeć się ich zachowaniom i lepiej zrozumieć naturę. W każdym odcinku poznajemy innego ptaka i jego zachowania. Jeżeli zazdroszczą Państwo ptakom skrzydeł, to zapraszamy do oglądania programu Ptak też człowiek już jutro o 14:35 w telewizji TVR. Auto w terenie to kolejna z nowości na naszej antenie. Prowadzący w przystępny sposób przedstawia techniki jazdy autem terenowym. Dzięki jego doświadczeniu każde auto z napędem 4x4 może stać się bestią w terenie. Auto w terenie jutro o 19:30 w telewizji TVR. Zapraszamy!